Dzisiaj rocznica poświęcenia naszego kościoła. I tak jak można powiedzieć, że odpust parafialny jest takim dniem imienin świątyni parafialnej, dniem właśnie poświęconym patronowi naszej patronce, Najświętszej Maryi Pannie. Tak dzień poświęcenia świątyni można trochę porównać do chrztu, do tego wejścia tej świątyni właśnie w tą konkretną relację z Panem Bogiem, do tego, co jest tym początkiem, jeżeli chodzi o kult, o poświęcenie Panu Bogu, tego życia tej świątyni, tak jak i w naszym sakramencie Chrztu Świętego nasze życie jest poświęcone Panu Bogu. Świątynia jest bardzo ważna, jest bardzo ważnym znakiem obecności Boga w świecie. Kiedy przechodzimy koło kościoła, zawsze sobie z tego powinniśmy zdawać sprawę, że jest to dom Boga, dom, w którym my możemy spotkać Boga. Podobnie jak dzisiaj w tej Ewangelii właśnie Zacheusz spotkał Boga, też można powiedzieć w tym tłumie, który czekał na przechodzącego Jezusa. To my się dzisiaj też tak możemy czuć właśnie. Każdym razem, kiedy jesteśmy w świątyni, jak właśnie Zacheusz, na którego Pan Bóg spogląda. Kiedyś w jednej z parafii, w której wcześniej posługiwałem, wracając ze szkoły i przechodząc koło kościoła, szła pewna młoda para i spoglądała na ten kościół i padły takie słowa, które mi zapadły i chyba zostaną do końca życia, które były na końcu trochę smutnymi słowami, bo ci młodzi ludzie spojrzeli na kościół i powiedzieli: zobacz, po co to tu stoi, jakby tutaj mogła stać taka piękna galeria handlowa. Takie słowa pełne właśnie, myślę, biedy też tych ludzi, niezrozumienia tego, czym jest Kościół. Chociaż dzisiaj tak naprawdę czasami właśnie w tym pojęciu świata, patrzeniu świata jest trochę tego szukania tylko tego, co materialne. Tego, że można właśnie skupić się na tym, co daje taką korzyść, pozorne szczęście. I tak pewnie jest też w wielu sklepach, w wielu tych centrach handlowych, już jeżeli chodzi o ten przykład właśnie, który kiedyś słyszałem z ust tych młodych ludzi, to trochę tak jest, że właśnie tam się znajdzie to szczęście, ale pozorne szczęście, coś, co na chwilę ucieszy. A Kościół jest tym miejscem, Kościół w znaczeniu też właśnie i budowli, ale przede wszystkim Kościół w znaczeniu zgromadzenia wiernych jest tym miejscem, w którym możemy zarobić w tym innym znaczeniu, nic nie dając od siebie, oprócz tej naszej obecności, oprócz otwarcia się na działanie łaski Pana Boga, bo Pan Bóg wszystko daje za darmo.
I tutaj to jest też i święto nas, jako wspólnoty parafialnej, dlatego że my przychodzimy do kościoła, do świątyni po to, żeby siebie samych też uświęcić przez łaskę Pana Boga, albo jeszcze inaczej, po to, żeby Panu Bogu dać nas uświęcić. I trochę tak czasem jest, jak w życiu tego Zacheusza, w tej konkretnej sytuacji. On był bardzo bogaty, miał wszystko. Trochę był też pogardzany, bo był celnikiem, był przełożonym wszystkich celników. Na pewno nie miał zbyt dobrego powodzenia wśród swoich ziomków, tak jak i Mateusz, też znamy to z innej Ewangelii. Ale on w tym momencie, kiedy wystawia się trochę na śmieszność, wchodzi na tą górę, wszystko tak naprawdę po ludzku traci, a zyskuje obecność Boga w swoim życiu. I dzisiaj trochę świat jest taki, że chce wspinać się nie w tym znaczeniu Zacheusza. Czasem może i my też tacy jesteśmy. Mamy gdzieś taką potrzebę, żeby trochę się wspinać w różnej karierze, może w tym, żeby ktoś nas docenił. To jest też takie ludzkie. Ale chcemy dzisiaj sobie uświadomić, że w tym wspinaniu się wtedy, kiedy jesteśmy dzisiaj na mszy świętej, i może czasem tak jak Zacheusz, bo ktoś z nas się będzie śmiał, że przychodzimy do kościoła, ktoś nas nie będzie rozumiał, ktoś nas będzie wytykał palcami, to jednak właśnie przez tą drogę takiego doświadczenia także trudu naszej wiary doświadczamy to, czego doświadczył Zacheusz. Że Pan Bóg na nas spogląda i mówi Ci dzisiaj, chcę zamieszkać w Twoim domu, chcę iść do tego Twojego domu dzisiaj, teraz, w tym momencie. I zwróćmy uwagę, drodzy bracia i siostry, też na jeszcze to dzisiaj, na to, żebyśmy byli obecni. Jak często właśnie w tym naszym budowaniu wiary, w naszej modlitwie gdzieś te myśli nam uciekają. Jak bardzo ważna jest obecność tu i teraz. Dla Pana Boga nie ma przyszłości. Dla Pana Boga nie ma już przeszłości. Ona nie istnieje tak naprawdę. Jeszcze nie istnieje albo już nie istnieje. Zawsze jest teraz. I Pan Bóg dzisiaj do Ciebie chce powiedzieć właśnie, że chce zamieszkać w Twoim domu. Otwórz moje serce. Buduj tę świątynię Twojego ciała, Twojego człowieczeństwa, Twojego domu i bądź spokojny, bądź spokojna. Dzisiaj światu naprawdę nie trzeba żadnych pieniędzy. Światu nie trzeba jakiegoś bezpieczeństwa, poczucia bezpieczeństwa w sensie materialnym, zabiegania o to za wszelką cenę. Oczywiście wiemy, że to jest też potrzebne, rozumiemy to, o co chodzi, ale światu przede wszystkim trzeba modlitwy. Trzeba tego wyjścia z tego tłumu, każdemu z nas indywidualnie, wejścia na tą duchową sykomorę naszego życia, która czasem jest trudna do zdobycia, bo jest i krzyż, bo jest i cierpienie, ale warto.
I Pan Bóg nam będzie pokazywał, że nas prowadzi, że się o nas naprawdę troszczy. Dlatego tak bardzo ważnym miejscem jest ta świątynia, bardzo piękna, wiekowa. Dlatego dzisiaj chcemy dziękować Panu Bogu za to, że tu możemy przyjść, za to, że tu możemy Go spotykać, za to, że możemy z tego miejsca wyjść umocnieni, za to, że z tego miejsca dzisiaj, idąc do naszych domów, mamy dokładnie to konkretne poczucie, jakie dzisiaj miał Zacheusz, bo Jezus mu powiedział: dzisiaj chcę być w twoim domu. I wychodząc z tej świątyni, czujmy się spokojni, bo Pan Bóg jest z nami. Bądźmy obecni, zapraszajmy Go do naszego życia każdego dnia. Niech modlitwa będzie naszą ciągłą próbą do wejścia właśnie w tę piękną relację z Bogiem, które chce nas umocnić. Może nie od razu, to wszystko przychodzi stopniowo. Nie zniechęcajmy się. Często tu przychodźmy na mszę świętą, czy wtedy, kiedy może nie ma mszy świętej, też przyjść po to, żeby na chwilę się zatrzymać, zaczerpnąć, wejść znowu na tą sykomorę razem z Zacheuszem. I zobaczcie, kiedyś ktoś ten kościół budował, wznosił wiele trudu, dzisiaj także jakieś remonty, jakieś rzeczy, które są bardzo ważne. Za to dziękujemy, ale my dzisiaj ten kościół też budujemy naszą obecnością, poprzez to, że się umacniamy w naszej wierze. To jest dalej współbudowanie tego kościoła z tymi, którzy kiedyś rozpoczęli to dzieło. I potem jedno nas umacnia do drugiego. Kiedy człowiek swoją wiarę wzmacnia, czuje, że w tym miejscu spotyka Pana Boga, to chce jeszcze bardziej też tę świątynię współbudować w sensie materialnym, bo wie, że to jest coś bardzo ważnego, że Panu Bogu trzeba wszystko, co najpiękniejsze dawać. Święty Franciszek, ten ubogi fundator przecież i zakonu Franciszkanów, on mówił takie słowa, że ubóstwo kończy się na pierwszym stopniu ołtarza. I dla Pana Boga zawsze szykował najpiękniejsze kielichy, najpiękniejsze ornaty, przyozdobiał świątynię, dlatego że wiedział, że to jest dla Niego i że dla Pana Boga nie można nigdy nic zmarnować. A jeżeli się czuje, że się marnuje dla Niego swój czas czy swoją troskę, to to zawsze z tego się otrzymało wiele, wiele więcej. I o tym jest ta dzisiejsza uroczystość. O tej świątyni, naszej pięknej świątyni, o nas, którzy tworzymy tę świątynię w sposób duchowy, ale także w sposób materialny. I o nas, którzy możemy czuć się przez Boga zaopiekowani. Kiedy wyjdziemy z tego kościoła, że Bóg się zatroszczy o każdy moment naszego życia. O to teraz i o to, co będzie kiedyś. Dlatego w duchu wdzięczności, w tej chwili ciszy dziękujmy za świątynię niewidzialną i świątynię widzialną, do jakiej możemy każdego dnia przychodzić.